W tym odcinku ja wraz z moimi sojusznikami poszliśmy na zrzut na Anarchii G G. Zrzut jest to skrzynka z O P itemkami lewitująca nad podłogą, która otwiera się codziennie o godzinie osiemnastej dwadzieścia. Jednak dwadzieścia minut przed otwarciem tej skrzyni każdy z graczy Anarchii dostaje do niej kordy. Zrzutów na mapie jest pewnie kilkadziesiąt, lecz na jednym zrzucie jest średnio kilkanaście lub kilkadziesiąt osób. Dodatkowo dużo osób robi też trapy na takowym zrzucie. Ale więcej nie będę wam spoilerować, oglądajcie do samego końca. Dobra panowie, w tym momencie kierujemy się na zrzut. To co, będzie grubo, tak? Będzie grubo.
Będzie.
Tu są dwa diaksy, jeden pad, lecę na drugiego.
A wy jesteście już na zrzucie?
Anarchiczne budynku, a to Energy jest.
Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, ja tylko już tepam, czekajcie.
Ja nie wiem, gdzie jest, ty jesteś na roli Kopara.
Tepam lody. Dobra, co jest? Jesteśmy!
No, jedyni.
My bijemy diaksowego typa.
Ej, fajnie było, jakbyśmy tak zostali, co?
A pomoże ktoś?
No fajnie.
Gdzie jesteś?
Na wodzie jesteśmy.
Na wodzie się klepiecie, o Jezu, bo to jest lód.
Ej, gościu jakiś, gościu jakiś!
Gdzie, gościu?
Bigo, bigo, strzelaj go! On nie ma stąd jak wyjść. Netherite.
Damy radę, dominujemy to. A z jakiej gildii to jest z L?
A to jest młody, dobra.
Piotrek, zabuduj to!
No podobno.
Nie, jest jakiś N cztery S cztery.
Kurde, energiego wymykają.
N cztery S cztery.
Nie mnie!
Dobra. Okej, on widzi, że jest nas więcej.
Piotrek, ja zorałem.
O nie, ten typ, ten typ jest niebezpieczny.
Znów nam rozkopują to. Nie pozwólcie tego rozkopywać.
Klepię się za kimś. Bić go, bić go.
Kurde, oni są na siłkach. Pomocy dedam.
Nie dedasz, nie dedasz.
Kurde, sorry, Wikiks. No dedam.
Nie możesz.
Ten Coco Jumbo, on mnie już zabił na jednym zrzucie.
On cię ten, on cię, on cię goni jak coś. To ty dedasz, tak?
No rozwalaj nam ten dół, chłopaki. Ej, młody, weź odciągaj ich od tego muru.
Ja sobie troszeczkę podoram. Zobaczę, gdzie jest. Ej, bo tu jest... Ta, to jest już normalnie. To jest jakiś diaksik, dobra, fajnie. O, dobrze.
Jak oni to pogrubiają o kratkę.
Ja to pogrubiam od dwie kratki, jak.
Mi też.
Dobra, leży! Leży. Coś zebrałem.
Mam energii, uważaj na tych typów.
Ale obsydian to sobie wezmę. On nie miał nic chyba takiego.
Seta.
Książkę niepodpalenia muszę sobie do E C K.
Sorry, mi Piotrek, oddawaj serce.
Ej, macie może, może ten E C K?
Paduwa.
Macie może E C K?
Ej, on miał cztery...
Nie.
Ej, Wikiks, w ogóle jak ty jesteś cały neda?
No bo mi ten dał dzisiaj, hełmik mi dał dzisiaj. Znaczy, po, po pierwsze dostałem backupa, za co bardzo dziękuję administracji. Będzie film niedługo na kanale. A po drugie Piotrek, yy, Piotrek, tak? Piotrek?
Tak w sumie który
No.
Piotrek mi dał dzisiaj hełmik.
dziewięć cztery.
Piotrek mi dał dzisiaj hełmik, bo dostałem backupa na trzy...
Wcale nie mam, wcale nie mam ich jeszcze sześciu.
Ja dzisiaj kupiłem na debut za trzy i pół koła i sprzedały mi się za pięć koła.
Nie za bardzo.
Piotrek.
craft m c kropka p l to serwer, na którym zginąłem bardzo, bardzo i jeszcze raz powtórzę bardzo dużo razy. Chcesz pograć Bedwarsy? craft m c kropka p l. Chcesz pograć Skyblocka? craft m c kropka p l. Chcesz pograć w Turbo Purbo dobry tryb, robiąc miniaturkę, czy też jedząc kolację lub nudząc się o dwudziestej trzeciej robiąc pracę domową, bądź nie mając pomysłu, co możesz ze sobą zrobić? Craftem. Serwer obsługuje wersję od jeden dziewięć do jeden dziewiętnaście kropka trzy, więc każdy znajdzie tam coś dla siebie. I P masz tutaj, o, baw się dobrze.
Jak widzicie, widzę, mam siedemdziesiąt pięć koła, więc no myślę, że się opłacało. Naprawdę, tak przytryhardować.
W mojej tej, moim, mojej kratce robi mi trapa, chłom.
Dobra. Jak coś ten...
Uważaj.
Ma ktoś dać kowadło?
Ej, ty jesteś bez butów,
Ma ktoś dać kowadło?
Ej, ma, ej, masz kilof?
młody.
Piotrek, ja tu wpadłem.
Bo on tu robi tego trapa.
On kuca, on kuca, on kuca.
Weź rozlej plantę. Weź wodę.
Co to było?
Czekajcie, tutaj troszeczkę dam wody, wiecie, żeby nie było.
Nie on we mnie będzie strzelał, ja będę miał loła.
Żeby nie było, że nie zoramy tridentami, to tutaj troszeczkę
We mnie tam.
Ej, Piotrek,
wody rozleję.
Ja nie mam w ogóle bloków.
zabiję.
Ma ktoś bloki czy coś?
Tego Matiego, tego V Matiego.
Ej, da ktoś blok.
Dobra.
Całym teamem.
Stało? Wiecie, co się stało?
Cały...
O kurde, kap tu jest.
Chłop wbił.
I najgorsze jest to, że ja, że ja nie wiem, czy...
Ej, Piotrek, Piotrek, bo cię wpychną do trapa.
Wiem o tym, dlatego to zabudowuję.
Ej, słyszycie mnie? Ja nie wiem, że anarchiczny, bo ja nie mam.
Piotrek, jak ktoś masz perły, jak ktoś
Ej, weź, ej, bo, ej, trap nie jest zabudowany.
Strzelać, strzelać!
Bijcie Marcinsa, bijcie Marci Marcinsa.
Widzę, ale... Bijcie wszystkich, bijcie tam na dole, bigi tam Wikiks. Energy.
Nie mam, nie mam tego łuku.
Czekaj.
A.
Ja muszę ogarnąć tutaj, żeby ten, żeby był wylot z tridentem.
Ej, a pomożecie mi klatę i hełm sto...
No dawaj go, dawaj go poczciwy.
Ej, woda, woda, woda!
Ja budulca nie mam, no.
Poczciwy ma
Masz!
Ej, no woda!
Czekaj, nie, nie, wodę mi zabierają. Wodę mi. Pomóżcie, ej, on mnie rzuci do topa!
On co on wleciał? On sto prawie wleciał.
Ej, ktoś mi zaby...
Padaj, nie padaj! Ej, sorry, Wikiks, sorry,
Pomóżcie, pomóżcie mi.
No to...
woda!
No Jezu. Byku, myślałem, że mnie wpychają do trapa.
Gdzie jest ten trap? Gdzie jest ten trap?
Jesteś, jesteśmy winny perłę, stary.
Ej, ja,
Wylałem, wylałem, wylałem.
Ej, chłop ma kilaurę!
ja sam miałem perłę.
Chłop ma chyba kilaurę!
Chociaż solo.
Chłop ma chyba kilaurę jeden tutaj.
Nie, wrzucili mnie, wrzucili mnie!
Ma lagi.
Idę.
Do trapa?
Gdzie? O kurde!
Ej, zabudujcie, zabudujcie to, pomóżcie mi, pomóżcie mi tutaj. Jest sypnę.
Gdzie jest ten trap w ogóle, bo ja nie wiem.
Nie mam jak zabudować.
A ja gdzie jest ten trap?
Ej, chłopy mają cheaty, chłopy mają cheaty.
Loguję. Ja nie wiem, czy zamurować, nie wiem, czy zamurować, nie mam budulca.
Ej, gdzie jest ten trap, bo ja nie widzę.
Ej, chłopy mi sypnę, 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 sypnę.
A!
Pomóżcie mi tutaj, bo mnie rzucił.
Nie, bo mu dałem jeszcze bardziej, Jezu.
Dałem obsydian. Piotrek
Wylecie więcej, wylecie, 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 wylecie wody.
Czekaj, dobra, dałem, żeby nie mógł. Dałem, żeby nie mógł. Już dałem, dałem, żeby nie mógł. Nie może już dawać.
No pomóżcie.
odkopuję.
Gdzie?
Dzięki, dzięki, dzięki. Ale jestem twoim dłużnikiem.
Czekaj, gdzie? A gdzie jest ten trap?
O ja pierdziu, nie wiem gdzie on jest, ja już tam...
Czekaj, bo oni... Ej, wylejcie wodę, wylejcie wodę, wylejcie wodę, bo ja przyszedłem Petera ratować.
Już!
Ja tam uciekłem, ja uciekłem.
Do środka, do środka wylejcie wodę.
Trzymaj, woda! Woda, no
Woda, ja...
Masz, masz wodę.
wylałem!
Dzięki. Panowie, dziękuję. Ja tam Piotrek mu postawiłem obsydian, żeby on kolców nie mógł zrzucać.
I zrobię się podkopuję.
Ale chodzi o to, że oni tam i tak stawia, mnie bili od dołu, bo to od dołu.
Ej, Piotrek.
Ej, wszyscy do skrzynki, do skrzynki, do skrzynki, do skrzynki.
A, czekaj.
Piotrek, a pokaż mi, gdzie jest ten trap, żebym ja wiedział.
Ale dwadzieścia sekund jeszcze, dwadzieścia sekund, panowie. Dobra. Trudno. Zrzut się otwiera.
Tego klucza!
Nie mogłem otworzyć.
Ja też nie mogę otworzyć, Jezu.
Jaki klucz, jaki klucz macie?
Ja nie wiem, ja nic nie zabrałem, bo ktoś miał...
Deda, bo mnie biją.
Ja też nie waliłem kowadło, a miałem sobie dać na nie podpalenie na...
Ej,
Czekaj, będę się nawalał z tym netherite'em tutaj jednym, bo, bo mi tak pasuje.
Ja muszę zobaczyć, bo mam seta, mam bardzo zniszczonego. Ja nie mogę.
Czemu mnie bije? Ej, ja ci pomagałem, Kost.
Klaksa, który nie ma tridentu, a ma anarchiczny miecz.
Wiem, widziałem, on ma jedenaście serc.
Dobra, pomagam temu netherite'owi.
Co?
Bo ten, bo ten mi nie pomagał wcale, ten diaksik. Sam ten, sam chciał.
Mam lagi, nie. Hydraulik ma lagi.
Nara, dobrze, dawaj go, dawaj go, Nara. Sorry.
Hydraulik ma lagi. Baniek mu pada. Tam jest spa. Cześć.
Ale on się nie chce klepać, ja nie będę bił tych, co...
Um, idę na spawna.
Ja nie idę na spawna, ja się jeszcze chwilę z nim poklepę.
Dobra, nie, ja kończę, ej, ja kończę, ej.
On się słabo, bo ma
Energy, okej.
Ej, bo tam liże chłop z N D, y, ten.
z anarchicznym mieczem.
N, z D.
Będę się zrobić.
Bijemy któregoś z nich? Bijemy któregoś z nich?
Co napisać na, co napisać na tablicy?
Tego? Bijemy go? Bijemy go?
Yy,
Zabrałam
Ej, panowie, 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 nie dość, że rynek nie działa, to jeszcze sk- y,
ja fan.
A, on fan, dobra!
ukośnik sklep też nie działa.
Co?
<laughs>
Serio? Sklep też?
Patrzcie.
No sklep też nie działa, bo pisze mi, że nie posiadam takiej komendy.
Fana mojego znaleźliśmy. Mam suba. A, to jak ma suba, to nie, to nie bijemy. Czekajcie, macie jakieś tabliczki, żeby postawić? O, mam. Mam odcinek.
Ja, ja teraz mam przy sobie szalker z wszystkim anarchicznym, więc mam nadzieję, że to wystarczy.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Ej, to,
<laughs> Jak się spojrzał, jak się spojrzał, dobra. Kogo pozdrowi, kogo pozdrowi? Kolegę Wikola i Hadesa. Pozdro.
Dobra, nice, ale teraz mam farta, bo zawsze jak ktoś, ktoś
O, dziękuję za refy. W takim razie pozdrawiam kolegę Wikola i Hadesa. No i co? Pozdro, nie? Dobra, to ja już sobie oram.
No nara.
Żegnamy, żegnamy.
Jeszcze na koniec tego filmu dla wytrwałych macie konkurs na Anarchii G G na dwa shulker boxy z itemkami w środku. Jeżeli chcecie wygrać pierwszego shulkera, to napiszcie giveaway hashtag jeden i obok swój nick z Minecrafta w komentarzu. A jeżeli chcecie wygrać drugiego shulker boxa z itemkami w środku, to napiszcie giveaway hashtag dwa i obok swój nick z gry w komentarzu. Oczywiście, żeby wygrać, musicie mieć również suba na kanale. No i co? Pozdro!